You got to chill, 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 chill.
I just wanna love her like any other. What do I get?
Siema, Mikołaj Baranowski z tej strony. Witamy na skateparku w Brzegu.
What do I get? Oh, what do I get? What do I get? Oh, what do I get? I'm in distress.
Skatepark Buc pierwszy, nie wiem, czy miałeś okazję jeździć u nas, parę osób jeździło, zawsze sobie chwalili taki skłotowy skatepark. No jeden mi się wydaje, że chyba z pierwszych. Skatepark niestety z pewnych względów no, został zniszczony. To było gdzieś koło 10 lat temu, wydaje mi się. 10, przesadzam, z 7 lat temu, 7 lat, koło 7 lat temu. Później była przerwa, wiadomo, wszyscy chłopaki się trochę podłamali. Później był Lenin, był filmik jakiś, mam nadzieję, że <laughs> się podobał, trochę ludzi oglądnęło. Chcieliśmy właśnie pokazać całą historię, jak to wszystko wyglądało. No niestety historia znowu się powtórzyła, Lenin został zburzony, na dzień dzisiejszy stoi pusty plac, nic się nie dzieje. Lenin funkcjonował tylko rok, tylko rok. Budowaliśmy go z 4 miesiące, <laughs> funkcjonował rok. Trudno, też fajna historia. No i stwierdziliśmy, że bez sensu jest robić wszystko tak właśnie, nie wiem, na kocią łapę, że robimy coś, ktoś niszczy, robimy, niszczy i tak w kółko. No niestety w Polsce jeszcze deskorolki się tak nie docenia i tego, co robią ludzie w koło. Założyliśmy stowarzyszenie, okazało się, że można jakieś pieniążki dostać od miasta, wiadomo, śmieszne jakieś kwoty na początku, ale muszę też wspomnieć tu o Tomku Kępce, wielkie dzięki dla niego, Tomek Kępka z Vansa, który też nam pomógł finansowo. No i finalnie trafiliśmy tutaj, tu też wielkie dzięki dla Radka, Radek z Radiaksu, który jest właścicielem tej hali, udostępnił nam kupę pracy włożonej, bo trzeba było wyremontować nawierzchnię, wybudować przeszkody, no jakieś koło 3 miesięcy nam to zajęło. No i jest skatepark, funkcjonuje, no organizujemy imprezy, chcemy właśnie lokalnie tutaj działać, żeby się ludzie zjeżdżali, bawili się dobrze. To jest wszystko dla deskorolki, nie dla nas tylko, tylko dla wszystkich, żeby się bawili, żeby było fajnie.
Down about things I do. I listen to the high street when it sounds in the key. I go out for my walk and say the social me. Don't let it get me down, I'm wrong in the two. Well, I'm out in the open, clattering shoppers around. The neon signs that take your eyes to town. Your thoughts are chosen, your world is advertising now. And extravagance, fantasy worship is out the pound. But it's a
Zawsze miałem straszną zajawę na to, żeby zrobić swoją deskę i sprawdzić, jak to jest, czy jestem w stanie się z tym zmierzyć, ona będzie dobra, jak to się robi. Jakoś to ewoluowało. Był po prostu pomysł, czy by nie spróbować robić desek tutaj na miejscu. No i w końcu po prostu podjąłem decyzję, że chcę to robić i oczywiście wiadomo, to doszło do tego, że wszystko przemyślałem, zrobiłem jakiś tam, wiadomo, biznesplan, przeliczyłem. To nie było też tak na pałę zrobione, bo po prostu nie da się tak. Jest ostra walka z wszystkim, no bo wiadomo, nietypowe, podstawowe maszyny, wiadomo, które widać na filmie, można kupić, ale prasę trzeba robić na zamówienie, to trzeba robić na zamówienie. Nikt ci dokładnie nie powie, jak to się robi, bo w Polsce nikt tego nie robi, wiadomo, jest 1500 magików, stolarzy, kurde, którzy powiedzą, że oni by to zrobili lepiej i wiedzą jak, ale tak naprawdę to jak nie dojdziesz sam do wszystkiego, jak to się robi, no to nikt ci nie powie. No. A filmy na YouTubie zawsze są takie same i pokazują, że się super prosto robi, a diabeł tkwi w szczegółach i wiadomo, do tego trzeba dojść samemu. Ogólnie każda deseczka składa się z 7 warstw klonu kanadyjskiego, przynajmniej powinna. <laughs> Różnie to bywa. 7 warstw, 5 warstw podłużnych, 2 warstwy poprzeczne. Na każdą warstwę poszczególną trzeba nanieść klej. Teraz co? Wsadzamy sobie deseczki z klejem do prasy. Wsadzamy na około godzinki czasu, prasujemy. Jest tak, deseczki są teraz w tej chwili, znajdują się w prasie. Concave, szerokość, zacznijmy od tego, szerokość deski, kształt zależy tylko i wyłącznie od dalszego, w dalszym procesie wychodzi od obrabiania deski. Concave tylko i wyłącznie zależy od kształtu odlewów betonowych, stalowych, zależy jak to wygląda. Z takiego kształtu można wyciąć różne, przeróżne deseczki.
Zaczynając, pokażę może tutaj mam, zaczynając od takiego rodzaju rybek, przez normalne deseczki, tu takie jak na przykład ta, lokalsik. Wszystko jest robione na tym samym konkawe'ie i dalej lecimy na przykład po taką śmieszną deseczkę jak ta na przykład trumienka, kruzerek. No i tyle. Po godzinie wyciągamy i deseczki są gotowe do obrobienia. Specjalnie dla Infomagazynu sprasowałem dwie deseczki, będą zrobione. Logóweczkę zrobimy też piękną dla Was. Następny etap w procesie wiercenie otworów, insertów. U mnie wygląda to tak, prosty sposób, najprostszy jaki jest możliwy. Matryca z wywierconymi otworami i zwykłą wiertareczką lecimy, nawiercamy 8 otworów. Odrysowujemy kształcik, załóżmy to będą jakie chcecie deseczki, ósemki. Odrysowujemy sobie kształcik z jakimś tam niewielkim zapasem. Następny etap, wycinamy kształt odrysowanej deseczki. No i wygląda to tak.
So real, I can see it. And it is so real, I can feel it. And it is so real, I can.
Obrabiamy na frezarce tak przygotowaną deskę na podstawie dolnej matrycy, która jest płaska. Wycinamy już dosyć dokładny kształt, który chcemy uzyskać i kształt, szerokość deski. Mamy deskę ósemeczkę, już mniej więcej obrobione kształciki. Gładkie ranciki zaokrąglone, każdy lubi, wiadomo jak deseczka wbija się w piszczel. Lepiej jak jest zaokrąglona. Miła w dotyku i to uzyskujemy właśnie dzięki następnemu etapowi. Deseczka jest w miarę gładka.
Gotowa do dalszej pracy. Teraz znajdujemy się w lakierni. Deseczki lakierujemy od spodu na kolor jaki się podoba, czyli albo biały, czarny, kolor zależy od upodobania. Największy fan jest chyba w tym, jak grzebiesz, robisz, starasz się i później widzisz efekt końcowy, że to jednak miało sens jakiś, że to wygląda dobrze. Jak jesteś zadowolony z tego, co zrobiłeś, to mi sprawia największą przyjemność w tym wszystkim. Chciałbym ostro tak w Polsce, żeby po prostu firmy, które robią gdzieś tam deski, nie wiem, ściągają z zagranicy, z Chin, ze Stanów, żeby mogli zrobić tutaj. Myślę, że to jest taki plus, nie dostajesz kota w worku, po prostu przyjeżdżasz, widzisz, jak to jest robione. Można wziąć u mnie, załóżmy, od 20 desek do góry, w górę. Nie trzeba zamawiać 300 czy 500 desek. A dla każdego, kto chciałby nawet lokalnie u siebie założyć jakąś firemkę dla zajawki, dla znajomych deski, na przykład z jakimś tam swoim, kurde, crew, z jakiejś załogi z logiem swoim, to wiadomo, jest zajawa fajna. Jest teraz możliwe. Myślę, że to w dobrą stronę wszystko idzie powoli. Zapraszam na odwiedzenie mojej strony www.locals Skateboards. Każdego chętnego, jak chce zobaczyć, jak to wygląda, ładne zdjęcia, osoby, które wspieram, bo Locals Skateboards wspiera właśnie lokalny skatepark tutaj. Parę osób też wspieram deskorolkami. Nie jest to sponsoring, bo nie chcę oficjalnie mówić, że kogoś sponsoruję, po prostu pomagam, mam deski, nie ukrywam, że nie jest to dla mnie problem pomagać paru osobom. Słowo na koniec. Nie wiem, chciałem pozdrowić po prostu wszystkich deskarzy, na pewno rodzinkę, moją Madzię, no i wszystkich deskarzy na świecie i w Polsce, którzy po prostu ciągną temat i się starają, żeby to funkcjonowało, bo deskorolka tak właśnie w rękach takich ludzi powinna być i tak to powinno wyglądać. Działać, działać, <laughs> bo nikt za nas nic nie zrobi. Dziękuję Info, że wpadliście. Na razie i do zobaczenia następnym razem. Narka.